Cześć, Aleksandra Florczak dla portalu real news kropka p l, a ze mną Tomasz Zadyma Gromadzki, witaj.
Witam, dobry wieczór.
No powiedz, Tomku, co dzisiaj za strój masz na sobie?
No to jest taki e, odnoszący się do całej tej gromdy dzisiejszej, GROMDA Beach. Miała być sceneria na plaży. Oczywiście no, nawiązali mimo wszystko do tego, ponieważ warunki pogodowe nie pozwoliły, aby odbyła się na piasku ta gromda, ale niedużo odbiega, wiadomo, są palmy, są tam na projektorze wyświetlane jakieś, e, wiadomo, takie, takie scen-, scen-, scenerie właśnie z plaży. Sam ring jest, e, tak jakby ta mata przypomina piasek, e, więc, więc w miarę wygląda to tak, jak miało być, więc dlatego mój strój nawiązujący dokładnie w tą scenerię.
No i jaki wąs?
A wąs no, inny jak na każdej gromdzie, no i dlatego właśnie do walki już teraz tej zapowiedzi dzisiejszej mojej walki finałowej z Wasylem zostaje już ta stylowa z tym wąsem, żeby już tak mnie ludzie kojarzyli, że to ten wąs walczy z tym zawodnikiem.
No i kiedy będzie ta, ta wasza walka? Wiesz już? Znasz termin?
Ja mam nadzieję, że dzisiaj ją ogłoszą, bo po to przyjechałem, aby zrobić dzisiaj kolejne face to face oraz aby dowiedzieć się w końcu, kiedy ten historyczny pojedynek. E, no, jakiś tam słyszałem, że we wrześniu, ale którego, no to za chwileczkę może się dowiemy.
No właśnie, Tomasz, e, jak ty widzisz siebie i jak twoje przygotowania do walki w tym turnieju?
No ja wypocząłem, zregenerowałem się, wyleczyłem kontuzję, e, wszystko jest naprawdę wspaniale. Mm, jestem głodny walki, jestem głodny treningów. E, wcześniej było takie zmęczenie już całym sezonem bardzo długim, siedem walk w osiem miesięcy, to było bardzo wyczerpujące. Była teraz dłuższa przerwa, teraz jest bardzo długi etap przygotowań, który jest od początku jak do żadnej gromdy, e, zbudowany od siły całkowitej po całe te wszystkie takie etapy przygotowań. No naprawdę myślę, że będzie super, no tylko że nie przetrenować, nie za bardzo chcieć, tylko na spokojnie, z zimną głową i, i wstrzelić się w formę idealnie tak w ten dzień, kiedy mam.
Walkę.
Kiedy mam się wstrzelić w ten dzień, tak jest.
Słuchaj, a Wasyl, myślisz, że jakie ma mm, takie predyspozycje większe, żeby było na jego korzyść?
Myślę, że tutaj nie ma e, większych. E, charakter ma tak samo jak twardy, ale ja też mam twardy charakter i nie ustępuję. E, mm, ja kondycyjnie też jestem taki, że spycham zawodników, e, wszystkie rundy. Czasami walczyłem w boksie o mistrza Polski zawodowego dziesięć rund, wszystkie dziesięć rund biliśmy się cały czas, więc kondycyjnie też jestem przygotowany. Myślę, że Wasyl też będzie, ale ja też będę. E, więc no, jak widziałem, że wygrał cały turniej tur trzeci, to zgłosiłem się do czwartego turnieju, ponieważ właśnie wiedziałem, że to jest zawodnik, którego jestem w stanie pokonać. I wiadomo, że może się wszystko zdarzyć, nie można być zbyt pysznym, nie można być zbyt pewnym siebie, ale e, po prostu, no wiadomo, widziałem jego umiejętności, mój trener również, mój trener też jest zresztą z Ukrainy, więc zna ukraiński styl e, boksu, a Wasyl jest Ukraińcem też, prawda, więc e, wszystko było za, żeby wystartować, wziąć udział i spróbować pokonać Wasyla.
A ty nie masz z nim raczej żadnego konfliktu, tylko to jest takie czysto, powiedzmy, sportowe.
No wiadomo, sportowcy raczej inaczej podchodzą do pojedynków, bardziej właśnie na względzie rywalizacji, ale czasami się uszczypniemy trochę tam w mediach społecznościowych, on coś tam wrzuci, ja coś tam na niego napiszę, e, tam gdzieś chwilę się przekomarzamy, ale no summa summarum e, to nie jest jakieś takie bardzo obraźliwe i, i bardziej chyba właśnie po to, żeby bardziej jeszcze, no bardziej motywuje na pewno takie, takie, takie podszczypnięcia, ale no nie denerwują mnie.
Tomasz, ja cię muszę zapytać o to, czy ty grałeś kiedykolwiek G T A Vice City?
E, grałem wcześniejsze takie, bo właśnie to była już czwarta czy trzecia wersja, trzecie było, nie? Ja, ja grałem w te jeszcze poprzednie, na, kiedyś na komputerze, jak były jedynkę i dwójkę, nie, trójkę jeszcze była też ta stara na komputer, a potem kolejne były wersje na PlayStation na przykład, nie? Ale może na komputer też były, ale już te nowsze, już taka grafika była inna, nie z góry, tylko normalnie jak się człowiekiem jest. No, gdzieś się przewijało to przez moje życie, ale już tak nie pamiętam właśnie, która to była która, tych nazw, tego wszystkiego, ale tak, tak, były te G T A.
No bo ja ci powiem, że ja mam sentyment do G T A Vice City i uwielbiam w to grać, więc dzisiejszy klimat Gromda Beach Vice City, no to jest totalnie w moim stylu, ale powiem ci też, że skoro grałeś w jedynkę i dwójkę i trójkę, to musisz powiedzieć, jak, e, wspominasz te gry.
Ojej, no to mogę powiedzieć, to były takie jedne z pierwszych moich gier, <laughs> no bo w sumie to było który dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwutysięczny któryś rok chyba, e, kiedy były te pierwsze części. E, no kurczę, no nie mogę powiedzieć, że mordowanie, kradnięcie samochodów <laughs> i takie rzeczy mi się podobały, ale no rozrywka była na pewno, nie? No przecież nie będę teraz mówił, że, że czułem się w tym po prostu jak ryba w wodzie. No nie, no wiadomo, człowiek inne, inaczej gry nie można traktować na poważnie. Wiadomo, że to wszystko się dzieje wirtualnie, nie można mylić świata rzeczywistego z światem właśnie gier. E, na szczęście tu miałem e, o, o, odgradzać. Nie, nie wyrywam torebek staruszkom, prowadzę biznes legalny, poważny i, i, i jak biję się, to tylko e, na ringu, więc e, fajnie się grało, ale nie przełożyłem nic z tego na moje życie, proszę nie myśleć.
No ale to ciekawe bardzo, co mówisz, bo jednak, e, tam są takie, wiesz, e, agresywne różne misje przykładowo, w których musisz właśnie, czy to broń, czy <laughs> nie mówię tutaj o wyrywaniu torebek staruszką, ale no jednak to się jakoś tam klimatem z-, zbliża do tego, co ty robisz zawodowo, więc, e,
No tak, <laughs> tam się, <laughs> tak, no tam, tam nie wiem co powiedzieć po prostu, nie?
to za-, to zapyt-, zapytam cię.
Tak jak, tak jak było w filmie, że każdy Zbyszek to Zbigniew, czy Zbyszek to Zbigniew, ale nie, dobrze. E, no, to nie, no, to niby, że jest podobny, no ale to nie jest to samo, no wiadomo, prawda, no tak mówię, no życie prawdziwe od e, fikcyjnego, czy to gier, czy fantazji jakiejś e, filmowej, to jest całkiem coś innego. E, też na gołe pięści tu nie walczymy na śmierć i życie, tak jak gladiatorzy w filmach, e, czy nie wiem, no, że tam nie mamy broni, co prawda, ale w sensie, no wiadomo, e, jest sędzia, jest lekarz, gdzieś do pewnego momentu są to już rozcięcia, kontuzje mocne, nagle przerywane, wszystko, nie walczymy też na poważnie na śmierć i życie, no to się właśnie różni od tego świata fantasy czy gier, że e, tutaj się nie traci życia, no na szczęście się nikt nie stracił, może trochę zdrowia, ale też wszystko jest pod kontrolą.
No i najważniejsze, że nie wyrywasz <laughs> staruszkom torebek, prawda?
Tak jest, że tam nie ma żadnej staruszki, bo akurat może już która dzisiaj nie miała torebki, tak.
A no właśnie, widziałeś dziewczyny, jak się prezentują dzisiaj w dzisiejszym klimacie?
Nie, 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 ja nie patrzyłem na żadne dziewczyny, ja dzisiaj oglądam walki. Ewentualnie tylko na ciebie teraz patrzę, bo prowadzimy wywiad, ale nie, naprawdę nawet nie zwróciłem uwagi na żadną dziewczynę dzisiaj.
Naprawdę?
Tylko na ciebie. Bo prowadzimy wywiad.
No tak, tylko ze względu na wywiad, oczywiście. Tomasz, powiedz mi, komu kibicujesz w dzisiejszym turnieju?
Znaczy, no może nie kibicuję, ale mówiłem, że według mnie wygra ten Nikoś. E, no na razie szybko pokonał Grabarza, myślę, że Grabarz mocniejszy opór postawi, przez to, że Więcowskiemu, z którym walczyłem ja na czwartej rundzie w półfinale, postawił mocny opór. E, no ale jednak mówiłem, pięściarstwo według mnie, tak Nikoś jest pięściarzem, według mnie wygra. E, tak się stało, zobaczymy dalej. Za chwilę idę oglądać właśnie te kolejne walki. E, teraz chyba przerwa jest, no ale mm, no myślę, że nie będzie zaskoczenia raczej, że wygra wszystko on.
A Nikoś jest w ogóle debiutantem, prawda?
No tak, słyszałem, że jest młody, ale tam wiem, że miał chyba czterdzieści walk w boksie, z czego trzydzieści siedem wygranych.
Przesuńmy się troszeczkę. A no właśnie, trzydzieści siedem wygranych i czterdzieści walk stoczonych albo więcej, prawda?
czterdzieści stoczonych, chyba trzydzieści siedem wygranych, no to to jest tylko trzy porażki, więc to na pewno nie jest nic, nie?
No tak, to, to myślę, że tak. A w superfightach?
Słucham?
W superfightach komu kibicujesz?
E, w superfightach ten walczy tak, na pewno górę temu Kopciowi.
Gromadzki, ja przepraszam, czy ja mogę rączkę uścisnąć, bo to, bo to on mi zawsze, on mi zawsze dobrze dopingował i dobrze życzył.
Jasne, szkoda się
Ja
Szkoda, że tak się stało, że przegrałeś dzisiaj, kurczę, ale no trudno, taki jest ten sport, nie? Dobra, trzymaj się, Bubu najbardziej pozytywna postać naszej Gromdy. E, tak, no to właśnie tak mówię, no Kopeć, e, no nie wiem też jak walczy ten drugi, e, co z nim będzie walczył, to jest pierwszy raz walczy na, na, na Gromdzie, też on jakieś pięć boks trenuje.
Tak, to prawda. Harry chyba.
Ksywki nie pamiętam, ale właśnie to, to jest pierwszy raz też, ale wiem, że jest pierwszy raz. I drugi ekstra fight to kto mamy?
Niedźwiedź?
No to nie, niedźwiedź, to...
To
Aha, nie, mm, no nie, no to, to niedźwiedź walczy się z tym Harem.
Góral.
Góral, góral, no Górski ostatnio fajna walka, tylko przegrał z niedźwiedziem, rozkrwawiony strasznie. Kurczę, no ale...
No właśnie, bo szkoda, że nie ma Góral versus Niedźwiedź, nie? Bo tak,
No ale to dru... aha, no ale to...
tak wylosowali.
Mi się wydaje, że tak to, no dobrze, dobrze wylosowali.
Co ci się wydaje? Powiedz, powiedz.
Nie, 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 tak.
Że specjalnie?
No nie wiadomo jak te losowania wyglądają, ale nie, dobrze, dobrze tak jest, dobrze tak jest, fajnie się to ogląda, super są walki i fajnie będzie widać te pojedynki, żeby nie było znowu, że walczą ze sobą, to na przykład tylko z kimś innym, nie?
Tomasz, no to słuchaj, ja ci kibicuję na, na ten najbliższy turniej z Wasylem, żebyś wygrał. Ta twoja zapowiedź dzisiejsza, masz coś specjalnego? Jakiegoś asa w rękawie?
Na zapowiedzi? Nie, no tam w sumie coś tam delikatnie go znowu podszczypnę może w, w face to face, tam jak coś będziemy opowiadać, ale delikatnie.
Delikatnie, no dobrze. No to
To z taktem i z gustem.
tak ma być. Dziękuję ci bardzo, Tomasz, za rozmowę.
Dziękuję bardzo również, pozdrawiam.